Witam z całego serca. Kochani, dlaczego religie oparte są na strachu? Zacznijmy tak. Są tylko dwa uczucia. To jest takie uproszczenie, abyśmy mogli przyjrzeć się sobie, światu. Co wewnątrz, to na zewnątrz. Kiedy nie umiesz rozpoznawać uczuć w sobie, jesteś zagubiony. Pochłania cię strach, ciemność. Znaleźliśmy się w świecie, w którym poznajemy ciemność. Jako bogowie upadliśmy i daliśmy sobie zapomnienie, aby autentycznie poznać świat odwrotności, świat umierania, świat śmierci, świat cierpienia, a jesteś życiem wiecznym. W dniach <clears throat> wielkiej przemiany masz to nareszcie sobie uprzytomnić i już to słyszysz. Dlatego teraz jest już to bardzo odpowiedzialne. To nie jest tak, że religia jest twoją prywatną sprawą, że to są wierzenia, że możesz je wybrać. Nie. Jesteśmy jedną boską świadomością. Kiedy obarczasz siebie zgnilizną, obarczasz mnie. Ja jestem tobą, ty mną. Ściągasz ten świat śmierci, dokonujesz jego wielbienia, jego gloryfikacji, czcisz śmierć, cierpienie. W sektach śmierci. Tak, wszystkie religie są sektami. To bardziej dosadne słowo, dlatego tym słowem się powtórzę. Przyjrzyj się dokładnie sobie, czy jesteś dosłownie jak ten cymbał brzmiący, który nie ma miłości. Jak jełop, który machinalnie wykonuje to wszystko, co ceremonia rytualna oddawania czci bestii nakazuje w swoich procedurach.
Przyjrzyj się temu, proszę, oprzytomnij i zobacz, że jesteś istotą boską. Zobacz, jak włada tobą, jak władała magia <clears throat> rytualna, wprowadzająca ciebie w hipnozę, ale poprzez ciebie ta hipnoza zostawała nakładana na cały nasz świat. W niej dosłownie trwaliśmy w takiej malignie. Nie mylić tego z umysłem człowieka, który był ścieżką alternatywną, wszczepionym rozumem dla robota. To już inny temat. Przyjrzyjmy się uczuciom. Są dwa. W tym świecie poznawaliśmy strach, czyli ciemność. W strachu są lęki, obawy, choroby, umieranie, cierpienie, wojna, walka, <clears throat> lęki. Zobacz, czy masz w sobie takie uczucia. Miłość to pochodne wdzięczności, radości, wdzięczności, przyjaźni, ciszy, harmonii, pomocy i tych wszystkich uczuć, które pozostawiam Tobie, abyś prawdziwie je odnalazł. To jest jak suwak. Im więcej strachu, tym mniej miłości. Ta miłość była tylko w ego, rodzajem programu, że kocham, ale kiedy nie kochałem siebie, kiedy moją nieuczciwość zdradzały choroby, pokazywało oszustwo, pokazywało we mnie pusty dzban, który mówi, że kocha, ale nie ma tej miłości. Choroba obnaża zawsze brak miłości, obnażała w tym świecie. Normalnie choroby, czyli programy, nie istnieją. <clears throat> Były możliwe tylko w niskowibracyjnym świecie. Kto go tworzył? Ty go tworzyłeś. Ja go tworzyłem. Ja, czyli miłość, tak głęboko się zapadłem, że wciąż trwałem w tym amoku poznawania głębin świata mroku. Myślałem, że to jest świat świetlisty, że tu jest słońce, księżyc, że tu jest światło. To był mrok. Tu było umieranie, tu było cierpienie i wielbienie demona Biblii, który został nam podany jako Jahwe, Jehowa, a my go wielbiliśmy poprzez strach, poprzez warunki. Warunki są uczuciem.
które zaprzecza miłości. A tu wszystko było na warunkach oparte, abyśmy klękali przed bóstwem. A to był demon wojny. Raz jeszcze przypomnę historię, kiedy to rozpowszechniło się poprzez Mojżesza i eksterminację ludu, który został dosłownie wyprany tak głęboko, aby zapomniał, czym te bóstwo jest. Holokausty były tu normą. Wielbiąc demona śmierci, który Mojżesz przyjął od plemienia Mediamitów, <clears throat> to było wielbienie wojny. To był demon wojny. On jasno się przedstawiał: jestem Bogiem zazdrosnym. Pokazywał swoje okrucieństwo, a my nieśliśmy swoje dzieci na ofiarę, mówiąc słowa: wyrzekam się. Popychaliśmy swoje dzieci, aby <clears throat> wprowadzić je w poczucie winy, aby jako małe dziecko szukało swoich win, aby klękało przed <laughs> jakże często pedofilem, homoseksualistą czy zboczeńcowi, który wyrzekł się kobiety, aby mówić swoje winy, grzechy, wprowadzać się w poczucie winy. To ty czyniłeś temu dziecku. A kapłan śmierci sprawował dla ciebie taką rolę. Pora go uwolnić. Pora uwolnić wszystkich z ról, które odgrywaliśmy dla siebie. Dlatego proste rozpoznawanie uczuć jest wyjściem z otępienia religii, które <clears throat> powodowało, że ginęliśmy na wojnach, że świat, <clears throat> mówiono nam, że zmierza do wielkiego przebudzenia, poniekąd tak się działo, ale z drugiej strony następowała wojna. Wielkie żniwo, które demony w światach śmierci, wielbione, zasilane przez egregory, czerpały z nas. Pora oprzytomnieć, pora zobaczyć, że na czele wojska szli ci sami kapłani, nazywani kapelanami, którzy prowadzili nas na ofiarę.
Nie słyszałeś słowa ofiara, że tam spełnia się mszalna ofiara, że to są okrutne rytuały, w których dokonywałeś picia krwi, jedzenia ciała kanibalistycznego. W innym wymiarze dokonywały się orgie, gwałty, a ty myślałeś swoim umysłem człowieka, jak jełop, że przecież tak wielbisz Pana, który stworzył ciebie. W ten sposób sankcjonowałeś siebie jako niewolnika, jako kontynuację Edenu i innych laboratorii, które nas wciąż krzyżowały, hodowały, niszczyły ludzi, niszczyły poprzedni nasz świat, Tartarię, zniszczyły wiele innych cywilizacji, które rozpoczynały się budzić, a nam zatajano, że pochodzimy z kamienia łupanego, że pochodzimy od małpy. I tak niszczono metodycznie te narody, które postępowały niezgodnie <clears throat> z wolą rządzącego Pana. To ja jestem Panem. To ja jestem królem świata. Tym jest miłość. Dlatego proszę, odnajdź tę miłość w sobie. Proszę już, nie blokuj przemiany świata. Ta przemiana jest blisko, aczkolwiek wisi na włosku, to jedna przebudzona istota powoduje lawinę, efekt domina, w którym budzą się wszyscy. Tak, jesteś tak ważny. Twoje oprzytomnienie, że pojawiłeś się w kościele śmierci i klękałeś, wielbiłeś śmierć męczeńską, cieszyłeś się z tego, że jakiś samobójca za ciebie odkupił grzechy, a ty na ironię klękałeś i plebanowi mówiłeś na ucho swoje winy <clears throat> i wciąż czyniłeś to samo. Jednak nie wychodziłeś, <clears throat> ten świat cię wysysał, ta otchłań świątyni demonicznej wysysała ciebie, umierałeś. Nic nie następowało dalej, bo <clears throat> śmierć pochłaniała i tworzyła rodzaj programu, w którym zestrajała nasze energie, tworząc zlepki tak zwanych dusz.
A tu chodzi o ducha, że jesteśmy jednym duchem. Ten duch jest doskonały. Strach <clears throat> nie istnieje w naszym duchu, ale zmiksowanie się z demonem, przyjęcie demona jako ducha, jako Boga spowodowało, że odbieraliśmy jego pasma. Nasz duch jest nieskazitelny. Dlatego pełne zjednoczenie się z miłością, rozpoznanie uczuć i przyjęcie tego świata, ciemności, przyjęcie go w sercu, ukochanie jako drogę poznania zmienia tę rzeczywistość, bo dokonujesz po raz pierwszy prawdziwego zmierzenia się z ciemnością. Nie odrzucasz ją. Znika demoniczny, władający nami znak yin-yang. Znika krzyż śmierci, który był hipnotyczną symboliką przekreślenia miłości i życia. I to wystarczyło, aby tam, gdzie pojawiał się ten znak, tworzyła się taka przestrzeń. Dlatego zobacz, jak usilnie dążono do tego, aby nawet w publicznych miejscach widniał taki znak. On <clears throat> wywierał w twojej psychice piętno, spustoszenie. Nawet nie zdając sobie sprawy, wmawiałeś sobie, że to jest tylko ozdoba, że to jest taka symbolika, ale głębia tego procederu była głęboko wprogramowana w nasz program, w naszą pamięć niezgłębioną, w naszą podświadomość, poprzez którą władano nami i programowano nas głęboko. Dlatego <clears throat> tak szkodliwe było wszelkie kierowanie nas na podświadomość. Do tego <clears throat> czyniły rytuały, do tego zmierzały powtarzania w tych rytuałach ciągle tych samych kwestii, ciągle tych samych faktów, abyśmy nigdy nie wydostali się z religijnej orgii, sprowadzenia nas przez <laughs> kapłanów męczeństwa, przez <laughs> świat, który zmierzał do zalegalizowania pedofilii. Nie przesłyszałeś się temu.
To była religia pedofilii, to była religia <laughs> zboczeńców, a ty celebrowałeś i niejednokrotnie całowałeś kapłana śmierci po rękach, całowałeś jego stułę i tak sankcjonowałeś ten świat, tak dawałeś mu siłę. Ja mówię, że tego świata koniec, że nareszcie to słyszysz. To teraz, co ty z tym zrobisz, czy to ukochasz, czy to odrzucisz, czy podążysz w otchłań świata ciemności, czy przyjmiesz prawdę, że wszystko stworzyła miłość i nareszcie kończę te doświadczenia, że wszystkie te doświadczenia kocham, że to ja stałem się wszystkim, że nie ma świata poza mną, że jedynym szatanem, diabłem, Putinem ja byłem. Dlatego decyduję, że Putin, predator, poczwara, która mieniła się tutaj raz Ojcem Wszechmogącym, modliszka, raz <laughs> kobietą, nazywała się Wielką Mateńką, odchodzi. Tak, ona zmierzała teraz do cyrkulacji, w której to kobieta miała władać ziemią. Dosłownie, w okrutny sposób, na wzór matki pszczoły, ale mężczyźni tym razem mieli odpokutować za gnębienie kobiety. Dlatego jest tak ważne wzajemne pojednanie, wybaczenie mężczyźnie i wybaczenie kobiecie wzajemnych krzywd, które czyniliśmy sobie. To też praktyki rytualne, to wspólne wejście, to rozdzielenie naszego ducha na dwie energie. Dlatego ciągle było podawane nam warunkowanie, abyśmy łączyli się, ale w obliczu Pana, że to Pan nas łączy, że daje nam dar małżeństwa. A ja ci mówię, że nie ma darów, że nikt nam niczego nie darował, że obdarować siebie możesz ty sam, mogę ja sam, powrotem miłości w moje serce.
i wielką przemianą. Mam tę miłość w sobie, ale jeśli nadal klęczysz na kolanach, jeśli nadal tkwisz częścią swojej świadomości w świątyni śmierci, zasilasz strach na ziemi, zasilasz ciemność. Oszustwo w tobie wciąż obnażają choroby, lęki, poczucie braku, poczucie niespełnienia, poczucie krzywdy, poczucie utracenia. A ja mówię ci, że masz wszystko. Jestem wszystkim. Ja to miłość. Kocham cię.